Gdybym miał urodziny, chciałbym potworka, potworka zielonego jak Ghost Rider i strasznego, żeby się palił na zielono i wszystko, co jest wokoło, na zielono, na zielono. Nie wiem, co ze mną jest, ale ale jak coś, to jest tylko stres, albo nie. Zielony potworek w moich myślach, zielony potworek w twoich oczach. Ha, ha, żartuję, nie wiem, co mi jest, zabija mnie stres, zabija mnie dreszcz na myśl o zielonym. I tak mam na to wyjebane. Zielony kolego, chyba nie, bo jakoś o tym śpiewam. Tam chyba nie ma, albo jest, albo się naćpałem. Czy mam sen, albo się naćpałem, chyba sen. Zielony potwór męczy mnie od rana do zmroku. Jest za rogiem hokus pokus, może go narysuję, albo nie. Siedzę na kanapie, widzę go we mgle, oczy czarne jak noc. Widzę marnie, bo chowam się pod koc. Ta moja choroba pożera mnie, idę w złą stronę, jest już źle. I pomyśleć, że to przez mój mózg, który mówi, co tam w kącie jest, co tam chowa się. Nie podejdę, bo mnie zje. Zielony potwór męczy mnie od rana do zmroku. Jest za rogiem hokus pokus, może go narysuję, albo nie. Siedzę na kanapie, widzę go we mgle, oczy czarne jak noc. Widzę marnie, bo chowam się pod koc. Jest już źle, jest już źle. Zielony potwór męczy mnie od rana do zmroku. Jest za rogiem hokus pokus, może go narysuję, albo nie. Siedzę na kanapie, widzę go we mgle, oczy czarne jak noc, widzę marnie, bo chowam się pod koc. Jest już źle.